A więc witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym sobie zrobimy recenzję tego oto buta, jakim są Dunki S B w kolorystyce White Gum. Sobie zrobimy recenzję i omówimy sobie jego design, jego jakość wykonania, w sumie też trochę takiego w sumie sizing, wygoda, boxa sobie też omówimy oraz to, czy jest on warty, warty retailu bądź aktualnego resellu i po prostu sobie opowiem też, dlaczego to jest jeden z moich ulubionych butów, jakie mam w kolekcji, chyba mój ulubiony but od Nike, jeśli chodzi o sam model, oraz dodatkowo w sumie na jakie pory roku je polecam bądź nie. A jeśli film Wam się spodoba, to zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, skomentowania go oraz, e, nie wiem, e, śledzenia go dalej albo nadrobieniem starych e, materiałów, ponieważ mnie to bardzo pomaga, motywuje, wspiera ogólnie, więc jakby mi się to podoba, wtedy czuję taką wewnętrzną potrzebę, e, że komuś coś muszę nagrać. Po ostatnim w miarę dobrym odebraniu moich Timberlandów e, troszeczkę się do tego zmotywowałem, ogarnąłem sobie też jakoś w tym momencie przy, e, w międzyczasie czas, więc jak mam czas, to sobie go nagram o nich, a ten but czeka od sierpnia, aż na, o nim nagram recenzję, więc no troszeczkę czeka, więc sobie go omówimy i no, zapraszam do oglądania. A więc dobra, pierwszą rzeczą, jaką sobie omówimy, to jest oczywiście sam boksik, który jest zwykłym bo boksem od Dunków S B. Nie mam tego special boxa, ponieważ nie mam żadnego wydania specjalowego, ale w wielkim skrócie fioletowy box to jest ten najbardziej basicowy box, który trafia do po prostu takich jak ta, zwykłych kolorystyk, które nie mają kolaboracji. Natomiast takie kolorowe, aktualnie też troszeczkę takie beżowo, e, wyblakło, błękitne, niegdyś też niebieskie, kiedyś ogólnie chyba jeszcze różowe. Ogólnie historia special boxów jest dość dziwna w Dunkach S B, bo po prostu jest ona długa, bo ten but ma swoje lata, więc jakby ona się różni. Natomiast fioletowy box to jest ten najzwyklejszy, w którym go dostajemy. Tutaj macie logo Nike S B, tutaj macie jakieś napisy, tutaj macie wielkie logo Nike S B oraz tutaj macie po prostu sam sizing, kolorystykę, no i ogólnie cały całokształt, więc to gdzieś na tym wygl- poziomie wygląda. W zestawie, uwaga, uwaga, w zestawie macie taki, taki papier e, tutaj do wypełnienia, który jest taki fajny kształt oraz do tego dostajecie takie zwykłe gazetowe wypełniacze, które y, są chuja warte. I ogólnie tak to to box jest dosyć z grubego kartonu, nie jest jakimś tandetą jak y, boxy od Adidas Originals, więc szczerze naprawdę bardzo fajne. Nike S B ma jakość i szczerze ten box jest fajny, on się dość w miarę wyróżnia. Tutaj już widzę, że mi się trochę przetarł, ale w każdym bądź razie naprawdę ten box jest serio, serio mega ładny. Imo podoba mi się, fajnie się w ogóle wyróżnia na tle, bo ten wiolet to, to się rzuca w oczy i jest naprawdę fajny, naprawdę Podoba mi się. I no, przejdźmy teraz do może sobie omówienia tego buta bliżej. Więc no. A więc, yy, dobra, przejdźmy sobie może do samego omówienia tego buta i zacznijmy sobie nietypowo od samej jakości wykonania, ponieważ ta skóra, jak ją dostałem, to naprawdę ona mnie mega zdziwiła, ponieważ na tle moich innych butów, które wcześniej miałem, czyli dajmy na takich zwykłych Jordanów, Forumów, też poniekąd Superstarów niektórych, czy innych butów od Pum, te buty się na pewno wyróżniają jakością, one mają dużo, dużo lepszą skórę. O, możecie nawet tutaj chyba nawet zobaczyć, jak nie, to nawet wam chyba nagram przebitkę, gdzie ten but pod względem skóry naprawdę bardzo fajnie wy-, wygląda. Naprawdę ten but pod względem jakości jest mega fajny. Te zagięcia są pierwsze, one są oczywiście tutaj na mniej, tutaj, o, tutaj możecie zobaczyć, one występują, o, ale one są dużo bardziej naturalne niż na tym i jest mniejsza szansa, że będą one dobiegały aż do samych pęknięć, więc według mnie to jest naprawdę bardzo fajne, jeśli ktoś, dajmy na to, naprawdę chce buta fajnego, uniwersalnego, a przy okazji jakościowego i wygodnego, ale o tym potem omówię, bo naprawdę ten but się pod tym względem wyróżnia. Dodatkowo sama jakby jakość jest o tyle fajna, że ona ma, dajmy na to, nie wiem, skóra naturalna jest cała. Ona nie jest częściowa, czyli dajmy na to, że to box jest naturalne, to jest naturalne, ale dajmy na to to, czy słu-, dobra, służ jest akurat trochę taki lipny, ale służ jest najmniejszą chyba ważną i to tam dajmy na to bardzo często, jak macie, o, tutaj te lace locki, nie? To one bardzo często są po prostu yy, z gorszej skóry. Bardzo często też sam tył buty jest z gorszej skóry, a tutaj jak ja sobie to uginam, to ona jest naprawdę bardzo fajna. Ten but jest wykonany w całości ze skóry naturalnej, to jest full skóra naturalna, może nie licząc właśnie tego czarnego słosza, ona wygląda gorzej, choć swoosh rzadko kiedy jest akurat dobrze wykonany, swoosh jest przeważnie w Nike'u y, y, tanio zrobiony, ale naprawdę mega fajnie ona, y, ta, ta jakość wypada, naprawdę mi się osobiście podoba i jeśli komuś miałbym polecić jakieś buty od Nike'a, no to ten but byłby takim jednym z pierwszych strzałów. Naprawdę Dunki S B na dropie nie wypadają wcale tak drogo, nawet czasem wchodzą na promocję, a jeśli to jest jakaś zwykła kolorystyka, no to nie wiem, do dziewięciuset złotych na pewno na spokojnie je znajdziecie, a ich retail w tym momencie to jest tak za kolaboracyjne pięćset, e, znaczy za kolaboracyjne sześćset trzydzieści, sześćset siedemdziesiąt, a za zwykłe to dosłownie pięćset osiemdziesiąt złotych, więc to jest retail zwykłych Air Force'ów, które wypadają dosłownie pięćset razy gorzej. Więc ten but naprawdę fajnie wypada i może przejdźmy do samej kolorystyki, bo kolorystyka jest prosta, ale sobie szybko omówimy.
Kolorystyka. Co do samej kolorystyki, jak możecie zobaczyć teraz, to ona jest naprawdę, naprawdę po prostu taka zwykła biała kolorystyka z czarnymi wstawkami, która jest wzbogacona o naprawdę bardzo fajną, vintage'ową według mnie podeszwę. Ten gumsole naprawdę fajnie się prezentuje. Naprawdę ten gumsole dodaje temu butu charakteru, przez co według mnie fajnie będzie wyglądał też do szerszej, e, względ-, e, do szerszego spektrum fitów. Poza tym gumsole na-, e, jest tutaj też użyty ze względu na to, że to jest but skaterski. Buty skaterskie, dajmy na to, e, właśnie, e, na deskę lepiej się sprawują, jeśli mają tego gumsola. Dajmy na to, dlatego czwórki Spine Greeny mają gumsola, dlatego w sumie też te buty mają gumsola. Dlatego też chyba bodajże w-, e, te kampusy zero zero też mają w większości kolorystyk gumsola. I to również ma gumsola, ponieważ to fajnie dodaje na, e, umiejętności na skate'a, a przy czym bardzo fajnie wygląda. Ponieważ but prosty, biały, z białą podeszwą, z gumowym wstawieniem, z czarnym słoshem, czarnym przeszyciem i czarnymi wstawkami na języku. I do tego, e, taka jeszcze mega fajna rzecz, no to po pierwsze sznuróweczki są fajne, bo są takie okrągłe, ale nie wiem, czy to wyłapie kamera. O, ale one jakby na samej też, o, sznurówach mają takie logo, y, to jest logo Nike S B, jakby kto jakimś prawem nie złapał, jak to nie złapie, to wam po prostu chyba w przebitkę to wepchnę. Ale naprawdę but pod tym względem naprawdę fajnie się wyróżnia, fajnie wygląda i serio daje mi do myślenia, że Nike jak chce, to potrafi zrobić fajnego buta, bo ten but naprawdę jest, mimo że masówką, to fajnie wypada wyglądowo i właśnie, jak przed chwilą mówiłem, też jakościowo i ma fajne details, looki. A i też środek tego języka jest również czarny, więc to też fajny taki smaczek, nie? W ogóle ta kolorystyka jest zaczerpnięta z Orange Labera, bo kiedyś była ta sama kolorystyka, dosłownie tak samo wyglądała, tyle że język miał pomarańczowy i wewnątrz było pomarańczowe. Tak to to jest to samo, jeden do jeden, może jakoś troszeczkę gorsze, dalej to jest mega dobra. Przejdźmy może do samej wygody, bo tutaj też chcę się wypowiedzieć. A więc co do samej wygody. Po pierwsze, jak tego buta dostałem to i go przymierzyłem, to miałem takie, mówię sobie, kurde, w porównaniu do butów, które wcześniej miałem, e, takich z tego typu, są one znacznie wygodniejsze. Okej, Forum Lowy są według mnie wygodniejsze, ale te, które mam, to jakością nie dorównują, bo jakość tu w moich Forum Lowach to yy, zrobiłem błąd, że kupiłem wersję z tą e, zwykłą I M O, ale tutaj y, wygoda jest troszeczkę niższa, ale natomiast od butów typu Superstary, Samby, typu, nie wiem, jakieś y, Air Force'y z Jordany jedynki, zwykłe Dunki zwłaszcza, bo do tego o tym sobie też nawołałem, one o wiele bardziej e, są wygodniejsze. Po pierwsze przez to, że po prostu ten but jest grubszy od środka. On ma tutaj grubszą e, wyściółkę oraz tutaj, nie, jak, znowu jak nie złapię, to przebitka, y, tutaj ma taką fajną poduszeczkę, która naprawdę fajnie uwypukla tego buta i daje fajne w ogóle doznanie. Po pierwsze taką stabilność w stopie, po drugie też to jest but skaterski i on ma tutaj takie pasy, które utrzymują tego, tego raczej nawet wam na pewno nie pokażę, więc tutaj chyba zdjęcie wam zrobię. Te pasy fajną dają stabilizację oraz dodatkowo sama wkładka ma w sobie technologię Air Zoom, Zooma zwykłego jakby. I ona daje tyle, że I M O Zoom jest wygodniejszy od Aira pod tym względem, że po prostu jest naprawdę lepszy i idealnie to pokazuje ten but, który po prostu, no sorry, od jedynek jest o wiele wygodniejszy. W jedynkach bym już jęczał, a tutaj już naprawdę ten but jest taki wygodniejszy, że jestem z nich w stanie wyjść w cały dzień i nie marudzić. W jedynkach jestem już troszeczkę wtedy zmęczony. Więc naprawdę fajnie on pod tym względem wypada, bo dodatkowo ten gruby język jeszcze fajnie ociepla nam, dajmy na to na wiosnę, jesień, e, nogę. Nawet bym powiedział, że jeśli ktoś by ubierał to na jakieś, nie wiem, z siedem osiem stopni, to byłoby git ten but, przez to, że jest nawet nie najgorszy, ale na ujemne nie kupujcie go, naprawdę. To miał być mój but na zimę, a coś nie wyszło, bo kupiłem Timberlandy, więc no. Więc pod tym względem naprawdę bardzo fajnie. Oraz sama jakość materiałów. Tutaj skóra jest naprawdę bardzo mięciusia, bardzo fajna, naturalna, uginająca się, przez to sam but nie jest kartonem, który męczy, więc to też się na pewno odnotowuje do wygody. I w sumie teraz po prostu chyba przejdźmy do tego, co tego buta wyróżnia od dunków zwykłych. A więc czym się różnią zwykłe dunki od dunków S B? Po pierwsze, dunki S B wyróżniają się jakością. Naprawdę jakość w dunkach S B jest o wiele wyższa. Zacznijmy od tego, że tutaj mamy po prostu skórę naturalną w zwykłym wydaniu. Żeby mieć skórę naturalną w zwykłych dunkach, to albo kupicie I D za w tym momencie chyba siedemset złotych minimum, albo po prostu kupujecie collab za też nie dużo. A tutaj za pięćset osiemdziesiąt złotych na ten moment dostajecie buta z naturalnej skóry, z fajnego marki, fajnej marki, fajny zdesignowany, uniwersalny do wszystkiego. Więc po pierwsze wyróżnia się jakością, po drugie wyróżnia się on tym, że jest po prostu szerszy. On jakby tutaj jest wąski, wąski, wąski i tutaj ma nagle takie poszerzenie, więc on jest bardziej sprofilowany pod skate'a, no bo wiecie, jakby zwykłe dunki to były projektowane jako buty do kosza, przez to one musiały być sztywne, one musiały być tu wąskie, żeby stabilizować nogę. One są bardziej skaterskie, one są bardziej luźne, I po prostu macie takie mocne usztywnienie, a tutaj macie po prostu pasy, które to usztywniają od środka. Więc to jest taka różnica. Po drugie to jest, jak już mówiłem, sam język. Język też tutaj jest właśnie taki gruby. Co do w ogóle tego, to one się różnią wydanie. Różne wydania mają różne grubości języka, jakby ktoś nie wiedział, więc jakby wydaniowo to się może różnić. Kolejną rzeczą to jest sama wyściółka. Wyściółka w tym jest o wiele, o wiele grubsza, cieplejsza, ma też w niektórych wydaniach, jak dajmy na to właśnie to poduszeczki. Kolejną różnicą to jest sama wkładka, ponieważ zwykła wkładka Nike'a do dunków, do tych zwykłych dunków, jest po prostu najzwyklejsza, nie ma nic, zero systemu, zero. Natomiast tutaj macie aż dwa systemy. Macie po pierwsze tutaj Air Zooma w tej części, tutaj o, tutaj macie Air Zooma, a tutaj w tej części wasza wkładka ma taką piankę, która fajnie amortyzuje na deskę nogę, więc szczerze, kurna, prawie spadły. <laughs> Więc szczerze, to dodaje im uroku i wygody. Naprawdę to jest w nich fajne. Kolejną różnicą to jest podeszwa. Jakby ktoś nie wiedział, to podeszwa w dunkach się różni między S B kami i nie tylko napisem, ale samym kształtem. Ponieważ tutaj, jak widać, ona się troszeczkę różni, dajmy na to od zwykłych Jordanów jedynek, czy nawet od, od, od Jordanów jedynek, a pra-, praktycznie dunki zwykłe mają tą samą podeszwę co Jordany jedynki, jeśli chodzi o sam spód. Oraz do tego tylko nie mają tych tutaj kolcy. Tutaj, e, też nie mają kolcy, ale za to mają inny kształt, jeśli chodzi o te dziury, o te wgłębienia, ze względu na to, że po prostu na desce to się lepiej jakoś układa siły, po prostu większe, nie wiem, lepiej działa e, ta trakcja. Po drugie, jakby ktoś nie miał, e, stare dunki S B miały lepszą mieszankę gumy, przez co były bardziej stabilne, ale dalej, e, nawet te nowe dunki S B mają lepszą trakcję niż, e, zwykłe dunki, więc jakby ktoś chciał kupować buty, które są wygodniejsze, lepiej wykonane, w tej samej cenie, bądź i nawet tańsze, no to dunki S B są po prostu lepsze, więc, yy, no. Oraz jeszcze ostatnią różnicą to jest, są same sznurówki, ponieważ no najzwyklejsze sznurówki od zwykłych dunków chyba sobie każdy umie wyobrazić. To najzwyklejsze jak od Jordanów jedynek Air Force'ów, natomiast od dunków S B macie tutaj takie fajne, ziomalskie, okrągłe lejsy. Ja po drugie, po pierwsze bardzo ciężko kupić gdziekolwiek, ich nie ma praktycznie nigdzie. E, jak już są, to są gorsze przeważnie. A natomiast, y, nie wiem, y, dunki zwykłe mają najzwyklejsze sznurówki, które kupicie w lepszym pierwszym sklepie, więc no. E, przejdźmy może teraz do właśnie, e, tej, e, kolejnej, e, kolejnej części naszego odcinka.
A więc podsumowując, czy warto kupić tego oto buta, czyli Dunki e, S B Lowy w kolorystyce White Gum, albo ogólnie czy warto kupić Dunki S B, bo to będzie bardzo proste, bo szczerze, jeśli jakaś kolorystyka Wam się podoba, uważam e, ją za warto kupna, bo po prostu każda kolorystyka Dunków S B, na za retail zwłaszcza, choć niektóre to za resale, jeśli, bo one bardzo często lubią też wybić, są warte zakupu. Mm, cena aktualna? dziewięćset, osiemset tysiąc złotych. Ale jeśli to w takich bardziej uniseksowych rozmiarach, bo w, nie wiem, takich skrajnie wysokich czy skrajnie niskich, jeśli bądź niektórych innych, to po prostu poszukajcie na jakichś skate shopach, czy może na samym Nike'u, ponieważ ten but dalej stoi na niektórych stronach, dajmy na to na mini rampie, widziałem go na promocji ostatnio za pięćset złotych. Za pięćset złotych ten but jest świetny, jakby ktoś się zastanawiał. Więc no, bierzcie go true to size, czyli macie czterdzieści trzy, bierzecie czterdzieści trzy, macie czterdzieści dwa, bierzecie czterdzieści dwa. Jeśli chodzi o cent, albo w ogóle, jeśli macie w Nike czterdzieści dwa, to bierzcie czterdzieści dwa. Bardzo prosta zasada, true to size. Jeśli chodzi o dbanie, myjcie po prostu podeszwę, żeby ona nie zżółknęła, gamsol starajcie się ogarniać oraz po prostu szotujcie z miękkim włosiem cholewkę górną, żeby po prostu nie pękała, żeby nie pękała, nie brudziła się i po prostu ten but będzie wyglądał jak nowy. Środek możecie myć po prostu szczotką. Więc naprawdę bardzo fajny but, bardzo ładny but. Cieszę się, że go kupiłem i w wielkim skrócie polecam go każdemu zakupić, bo uważam go za wartego uwagi, za coś, co powinno być standardem w wielu, wielu, naprawdę wielu szafkach, a naprawdę jest tego mało. Więc szczerze, kupcie, bo nie pożałujecie, bo na pewno was nie zawiodą, a powiem więcej, one was zaskoczą, bo nie są złe, a powiem więcej, są rewelacyjne. Dziękuję za oglądanie, zapraszam was teraz na OnFit. Jeśli film wam się spodobał, no to zasubskrybujcie, yy, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, no i zapraszam was do kolejnych moich filmów na tym kanale. I no, link na dole, social media też są. I no, OnFit. Narka!